Ja, żeby dawać, muszę brać. Normalnie na sali, jak jest energia, która wraca do mnie, czy ludzie się śmieją, na przykład reagują pozytywnie, to ja mam jeszcze więcej, tak? Czyli im więcej dostaję, tym więcej daję, tym więcej dostaję. Daje mi taką kontynuację tego dostępu do energii tych ludzi, do ich pomysłów, do ich pytań, do tego, co mam na sali, tylko że tutaj mam cyklicznie.
A co im to daje?
No im daje dokładnie to samo, to znaczy, że mogą na bieżąco wiedzieć, co się u mnie dzieje, zadać pytanie i jakby aktualizować sobie tą wiedzę, którą dostali. Mogą być w pewnej społeczności, w której tworzy się pewien zespół, czyli jakby ludzie się nawzajem wspierają. No i może im dawać ten błysk w którymś momencie, prawda? Czyli mogą oczywiście czytać moją książkę po raz kolejny albo oglądać TEDa, ale tutaj mają taką aktualizację mnie w danym momencie. Czyli to, co się u mnie dzieje, co ich ciekawi, bo oni to śledzą w mediach społecznościowych. Tutaj może być takim przedmiotem pytań czy interakcji ze mną. Poza tym są też ludzie, których zapraszam, którzy pokazują trochę swój świat i który to świat może być również tym początkiem błysku.
To ile osób robi te mądre kroki z tobą teraz?
Co dopiero żeśmy zaczęli, w związku z tym tak, to jest nowa inicjatywa.
Czyli to jest nowa inicjatywa zupełnie. Okej.
Ale jest to taka odpowiedź na pytanie, jak utrzymać kontakt z dobrą energią, która jest potrzebna. Tak? Bo ja się trzymam jednak tej koncepcji, że kto z kim przystaje, takim się staje i że nie można dawać nie biorąc. W związku z tym ten obiekt daję, biorę, daję, biorę według mnie jest podstawą tego, żeby nie być uzależnionym od motywacji, tylko bardziej od, nazywam to rzeczywiście taką dobrą energią.
Ale wiesz co, my mamy taki, to po angielsku się nazywa reciprocity, po polsku to chyba się tłumaczy odwdzięczanie się. I to wynika z naszego bycia naczelnymi, że my, jak ktoś nam coś da, to czujemy potrzebę odwdzięczenia się i oddania równowagi.
Takiej równowagi.
I są jednostki, które nie są w tej równowadze i wtedy te grupy społeczne naczelnych, to nawet nie tylko ludzi, takie jednostki wypychają i nie traktują, bo można tylko brać, ale w pewnym momencie grupa to zauważy.
No tak.
I to, co ty mówisz, to właśnie brzmi trochę jak takie oddawanie i dzielenie się tą wdzięcznością.
Wiesz, jeszcze jest jeden powód. Ja mam większą ilość korporacyjnych wystąpień niż otwartych, tak? W tym roku miałem akurat takie przedsięwzięcie, gdzie było bardzo dużo osób na otwartych, czyli takich, gdzie może każdy przyjść. No ale już na przykład w najbliższym roku tak nie będzie, prawda? Czyli
A czemu?
Jeśli trudniej to zorganizować? Te otwarte?
No to jest trochę tak jak z moją pierwszą książką, którą napisałem, wydałem i po paru latach ją wycofałem. Książka była numerowana i mówiłem, że ona jest dla wszystkich, ale nie dla każdego. Dla tych, którzy szukają.
Bo ja przestałem robić konferencje na przykład.
Czasami trzeba po prostu wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
Niepokonanym.
Niepokonanym, ale też ekskluzywność trochę się kryje w takim trudniejszym dostępie do pewnych rzeczy, prawda? Że trzeba trochę wysiłku i trudu. Ale to prawda też jest okrutna. To był bardzo męczący rok dla mnie od strony tej logistycznej.
A 31 wyjazdów w całej Polsce.
Tak, i to miałem takie, że poniedziałek Warszawa, wtorek Poznań, środa Wrocław na przykład i tam do 24 codziennie.
I sam jeździłeś.
No tak, znaczy tam były dwie osoby, które występowały, takie przygotowujące publiczność.
Ale w sensie jeździłeś, przemieszczałeś się i tak dalej.
Sam jeździłem samochodem, tak.
To jest jednak, ta logistyka to jest najbardziej męczące, zauważam, jest właśnie...
Tak, w związku z tym, żeby mieć ten dalej kontakt z ludźmi, którzy chcą się dzielić i chcą też słuchać i jakby czerpać, no to stąd taka inicjatywa, która zrodziła się na bazie Ministerstwa Głupich Kroków Monty Pythona jakoś tak.
No właśnie chciałem zapytać, skąd nazwa. Nie wpadłem na to, ale to jest dobre.
Tak, tak, że to Uniwersytet Mądrych Kroków. Ale też no, gdzieś tam w nas jest taka potrzeba pewności, że te decyzje są dobre, że te kroki, które podejmujemy, są dobre. Można to weryfikować, słuchając innych ludzi, ich opowieści, ich doświadczeń. Ale i tak, jak to mówi mój przyjaciel, własne pompki trzeba wykonać samemu.
Trzeba robić.
Trzeba robić. To jest w ogóle dobra puenta na wszystkie zmartwienia. Trzeba robić. I większość chyba się rozbija o to, że dosyć szybko przestaje robić. Że dużo, to ja to widziałem, jak żeśmy po węglach chodzili rozżarzonych i ludzie się bali przejść po tych węglach, to dyskutowali, wiesz, na temat psychofizjologicznych aspektów chodzenia po węglach na przykład. A dlaczego to się dzieje, że się da przejść? A dlaczego się nie parzymy? I jakby szli w taką stronę analizy teoretycznej. A ja mówiłem, ale celem jest przejść. W związku z tym to jest bez znaczenia, jak to się dzieje. Jeżeli włączysz komputer, to on działa. A jak to się dzieje, że on działa, to jest bez znaczenia. I dopiero jak się kogoś tak lekko pchnęło, stawało się za nim i mówiło się wdech, wydech, wdech, wydech i lekko się go pchnęło i on czuł, że teraz to ci ludzie wchodzili, tak? Czyli mieli kłopot z takim własnym decydowaniem. Czy to jest właściwy moment na to, żebym wszedł?
To taką klamrę chciałbym tu zrobić i porozmawiać o tym nowym roku, a nie następnym roku. Jak wejść na te węgle? Jak zrobić rzeczy, których się boimy?
Zadajesz pytania jak młodzi ludzie. Jak?
<laughs> Specjalnie ci je tak zadaję, bo młodzi ludzie nas słuchają.
Jak wejść? Jak najszybciej. Jak najszybciej wejść.
Jak najszybciej jest właściwą odpowiedzią, zgodzę się z tobą.
Po prostu wejść, tak jak wstajemy z krzesła.
Nawet jak nie wiemy.
Po prostu wstajemy z krzesła, tak. Nie przygotowujemy się do wstawania z krzesła.
Mówisz do człowieka, który o kulach chodził przez 3 lata i miał 4 różne operacje. Wstawanie z krzesła, czy co gorzej, wstawanie z toalety było bardzo poważnym procesem myślowym.
No tak. No. Czyli są momenty w życiu, w których odkrywamy, ja też mam to doświadczenia, że nie doceniamy swojej doskonałości.
<laughs> Myślowym, a potem fizycznym. Codzienności.
Wiesz, to, że ruszamy rękami, że chodzimy, że biegamy. No tak, ale generalnie dla młodego i zdrowego człowieka wstawanie z krzesła nie wymaga podjęcia decyzji. Po prostu wstaje. Myślę, że za wielkimi decyzjami jednych ludzi stoją często inni, których nie widać, którzy nas lekko muszą tak popchnąć. I że dobrze jest być w tym obiegu wspierania, czyli wspierać innych, żebyśmy byli wspierani. Ale nawet jeżeli nie mamy takiego wsparcia, to to nie jest usprawiedliwienie do tego, żeby nic w życiu nie robić, prawda? Czyli możemy powiedzieć, okej, nikt mnie nie wspiera. Chociaż to nie jest tak do końca prawdą. Myślę, że
Zawsze ktoś nas wspiera.
nawet jak ktoś nam mówi, nie dasz rady, to w jakimś symbolicznym sensie tutaj nas wspiera, prawda? Są ludzie,
Martwi się o nas.
którym mówimy, słaby jesteś, nie poradzisz sobie i to ich mobilizuje i sobie poradzą. Ja myślę, że to jest kwestia nawyków, o których mówiłeś, że po prostu wstajemy i robimy coś, co nas przygotowuje do takiego rozruchu dziennego, ale że to jest też kwestia takiej świadomości, że czy coś zrobimy, czy nie. Jutro będzie kolejny dzień i kolejny dzień, a potem będzie kolejny rok. Czy to życie będzie płynąć trochę jak ta woda. Czy my się puścimy, bo to trochę jakbyśmy się trzymali gałęzi, wiesz, nurt życia płynie, a my się trzymamy gałęzi, ktoś mówi, puść się, ale boję się, że się utopię. To ale się puść, ale popłyniesz.
Ale popłyniesz.
I no, trudno jest to wytłumaczyć, bo to jest dosyć abstrakcyjne, bo ta decyzja musi zapaść w czyjejś głowie. Czyli dokładnie pytanie gdzie, prawda? W którym płacie? My tego nie wiemy.
Ona też nie musi być wielka, bo wystarczy zrobić coś małego.
Albo zdać sobie sprawę, że to nie są decyzje nieodwracalne, wykute w kamieniu, takie typu pluton egzekucyjny i mamy dwa zdania do powiedzenia, żeby ich przekonać, żeby nie strzelali, prawda?
Umyć zęby i nieodwracalne.
To tak nie jest.